Ćwiczenia na klatkę piersiową. Uzyskaj doskonałą sylwetkę w zaledwie miesiąc i to bez żadnych przyrządów. Jedyne, czego potrzebujesz, to ty, twój telefon i ta aplikacja. Zastosuj te 5 kroków, a efekty będą nieuniknione. Możesz wybrać darmowe lub płatne zestawy ćwiczeń, różne poziomy i programy, a co najważniejsze, możesz określić swoje cele. W tej aplikacji możesz stworzyć dla siebie plan ćwiczeń jednym kliknięciem. Jest ona połączona z kalendarzem w Twoim telefonie, dzięki czemu nie opuścisz ćwiczeń i osiągniesz swoje cele. Przejrzyj wszystkie ćwiczenia w wybranym zestawie. Poznaj wszystkie niezbędne informacje jeszcze zanim zaczniesz trenować. Zobacz, jak nasi elektroniczni trenerzy wykonują każde ćwiczenie. Jeśli nie wiesz, jak wykonać niektóre ćwiczenia, skorzystaj z darmowych filmów wideo, które pokażą Ci, jak osiągnąć najlepsze rezultaty i trenować jak zawodowiec. Po prostu wybierz ćwiczenie i kliknij otwórz. Skoro już ustaliłeś swoje cele, przejrzałeś swój zestaw ćwiczeń, dowiedziałeś się, jak ćwiczyć, pozostaje jedynie zacząć treningi. Zainteresowało Cię to, co zobaczyłeś i usłyszałeś, ale chcesz dowiedzieć się więcej? Możesz wybierać spośród ponad 10 oferowanych przez nas języków. Jeśli Twój język nie jest dostępny, bądź cierpliwy, wciąż dodajemy nowe. Passion4Profession. Codzienny wybór ponad 20 milionów ludzi na całym świecie.